Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam Was bardzo serdecznie w 9. odcinku kwadratowych wyzwań. Oj, myślałam, że sobie zniszczyłam doniczkę. Tak, słońce wstaje tutaj nad moim domkiem i chciałam Wam najpierw pokazać zmiany, jakie pojawiły się od ostatniego odcinka. Pierwszą, którą widzicie tutaj już to wszystkie owieczki są w jednej zagrodzie. Mogę już sobie tam razem mieszkać, postanowiłam je połączyć. W ogóle tutaj zrobiłam sobie taką szafę na zbroję, bo lubię robić sobie takie szafy. Zresztą tam są też siodła, które udało mi się znaleźć. No i tutaj najważniejsza zmiana. Ramki są puste, ponieważ jakoś na tej ścianie nie pasowało mi już, żeby było więcej. 8 tak jakoś fajnie wygląda, ale dlatego mamy archiwum tych ramek, które wypełniałam wcześniej. I ono znajduje się tutaj w piwnicy. Niżej zrobiłam sobie takie specjalne pomieszczenie na pamiątkowe ramki. I tutaj są te wszystkie, które były w poprzednich 8 odcinkach, razem z zawartością i z takimi samymi podpisami. Także tak to się prezentuje. Widzicie, jest miejsce na kolejne, zresztą można jeszcze to pomieszczenie potem tam powiększać. No a te najświeższe lubię mieć właśnie w salonie, żeby sobie na nie patrzeć. To tak moim zdaniem fajnie wygląda, jak tutaj są te ramki. Aha, no i powiększyłam lodówkę. <laughs> Zapasy jedzonka teraz są w 3 osobnych skrzynkach. No i co, będziemy powoli się zabierać za dzisiejsze wyzwanie, ale najpierw muszę pójść w inne miejsce, ponieważ dzisiejsze wyzwanie będzie miało miejsce kawałek od domu, także zaraz się tam spotkamy i opowiem Wam, co będziemy dzisiaj robić. Okej, moi drodzy, jesteśmy już na miejscu w całkiem dobrze znanej nam wiosce, właśnie tutaj na pustyni. Ostatnio chyba byłam tutaj po to, żeby zbierać tory. To chyba była ostatnia moja wizyta tutaj. Natomiast dzisiaj chciałabym zrobić coś dobrego dla okolicznych mieszkańców. Chciałabym właśnie zrobić dla nich żelaznego golema, żeby tutaj ich <laughs> bronił przed różnymi potworkami. I właśnie to będzie moje dzisiejsze wyzwanie. Muszę w tej kopalni, która tam jest pod ich wioską, zdobyć 36 sztabek żelaza. No dynię przyniosłam sobie z mojej farmy, bo oni tutaj chyba nie hodują. No i będę mieć na to 15 minut, nie będę mogła zginąć i w czasie tych 15 minut muszę oczywiście też przetopić to żelazo, no i zbudować dla nich tutaj tego golema, także mam nadzieję, że <laughs> mi się uda. Włączmy już sobie stoper. Okej, czas start. Dobra, najpierw musimy oczywiście iść do tej kopalni. Mam nadzieję, że ją znajdę, bo trochę mnie już tu nie było. Znaczy, na pewno ją znajdę, tylko mam nadzieję, że znajdę ją od razu. O, to było tutaj. Tak, oni sobie tutaj rozmawiają przed nią. Okej, zabieramy się za schodzenie tam. Nie pamiętam już, jak tam, w których <laughs> miejscach było to żelazo. Chyba go nie wykopywałam wtedy, bo się skupiłam na torach. Także mam nadzieję, że coś tutaj w miarę blisko zostało. Kurczę, to jest za niskie, zrobiłam to zejście. Więc co, wezmę sobie jeszcze do ręki tarczę i może wiaderko tu bliżej, w razie czego.
O, tak sobie zrobię. Dobra, może najpierw ten korytarz. To był chyba taki dead end, ale może coś tu jest. Zobaczymy. Tu jest droga? Nie. Tu coś musiałam wykopywać stąd. Idziemy, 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 idziemy. Mam kilof diamentowy, mam nadzieję, że mi starczy. Nie ma tu... Uuu. Tu jest jakieś przejście, tylko... O, jest żelazo, super. Tylko tu coś do mnie warczy. A i nawet sporo tutaj tylko żelaza. Zobaczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj chciałabym właśnie widzieć, ile mam tego żelaza. 5, 6, dlatego zostawię sobie w ekwipunku. Nie pamiętam, ile dokładnie przetapia się żelazo, ale myślę, że zrobię kilka piecy. Wtedy powinno być szybciej. Ok, 14, 15. Ten stronę czy tutaj? Tu coś płynie, woda. Tu się coś dzieje. To ja chyba nie chcę tam się dalej męczyć. Może tutaj będzie... O, tu coś jest. Super. Coś tu warczy. O, złoto. Kurczę, tu coś strasznie warczy, tak dziwnie. Jakieś takie dziwne dźwięki. Dobra, <laughs> następnym razem. Ciężko mi się powstrzymać, jak widzę złoto, naprawdę, ale... Nie, tu nic nie ma, żadnego przejścia. Dobra, to może wrócę tam do tego... A tu? Nie ma? Nie, sam węgiel. Ile mam? 17, to jest całkiem spoko. Wrócimy do tego większego miejsca. O ile trafię. <laughs> Dobra, tup, tup, tup. Wychodzimy. Okej. Nietoperz. O, tutaj nawet jest. 3, a więcej. Słyszę lawę, mam nadzieję, że zaraz się nie spalę w lawie, że nie jest nade mną. 22. Nie dosięgam tam. Coś mi warczy z tego dołu, trochę się boję. Zawsze się boję, jak są jakieś takie ciemne miejsca. Jeśli się nie muszę spieszyć, to sobie zawsze wszystko <laughs> najpierw oświetlam, ale... O, tu jeszcze jest, patrzcie. Tylko trochę... Jakby miało mi coś wybuchnąć tak z zaskoczenia, to bym nie chciała. Ile tu jest torów jeszcze? Mnie tu wcześniej nie było w tym miejscu. Bo gdybym była, to na pewno bym te tory wykopała wtedy. Chyba kiedyś poszłam innym korytarzem. O, czekajcie.
39? Co nagle tak dużo? No dobra, 36 potrzebuję, to możemy wracać. Przynajmniej się nie zgubiłam, to jest plus. Musimy wrócić i wszystko... Tutaj mi w ogóle nie wciągnęłam tego, nie wiem czemu. A, tędy. Musimy teraz wrócić i wszystko przetopić i... Ole! Już któryś raz spadłam w tę pajęczynę, ona jest taka brzydka. Musimy teraz wrócić, przetopić i stworzyć golema. Jej! O, jest ciemno, ja nie mam łóżka. To trochę komplikuje sytuację, bo nie mogę umrzeć. Nie pomyślałam, żeby łóżko sobie spakować, ale teraz to już za późno. Dobra, pójdziemy do chatki kowala. Oni tu mają trochę oświetlone. Mam nadzieję, że nic mnie nie zje. A gdzie jest ta chatka kowala? O, tutaj. On tak z brzegu była. Dobra. Ja bym chciała wejść do środka. Czemu on nie ma drzwi? <laughs> To jest smutne. Wiecie co, ja bym sobie zrobiła więcej piecyków, bo boję się tam na zewnątrz stać, prawdę mówiąc. Więc zrobimy sobie więcej piecyków. W ogóle zrobię dobry uczynek i zrobię drzwi. Tak, będzie bezpieczniej. O, tak krzywo, ale nie szkodzi, dobra? Nie tak. Się martwię, że coś mi tu wybuchło. O, super, słyszę zombiaka. 4 piecyki? Powinno starczyć jakaś pochodnia, bo tu jest ciemno bardzo. Dobra, i opalamy. Podzieliłabym to. Tak, no potem sobie pozabieram ten węgiel. Ale piecyki mu tu zostawię. Niech ma upgrade. Okej, i jeszcze tu. Okej, powinno się przetopić. Zostało tu coś? Nie, tu są moje dynie. No, zostawię drzwi, jakby im się zepsuły, czy coś. <laughs> To im się przydadzą na pewno. Coś mi tu wyje. To poprawię drzwi, skoro i tak się przetapia. Mi się bardziej podoba, jak są o tak drzwi. Wygląda spokojnie. To ja nie wiem, co wydaje z siebie takie straszne dźwięki. Nic. Posiedzimy w tym... O, fuj, fuj. Tam jest jedno fuj. No nie wiem, ale coś tak strasznie dziwnie <laughs> wyje mi tutaj. Nie wiem, jakiś rodzaj zombiaka, chyba ten pustynny. Te takie dziwne. Zapomniałam, jak one się nazywają, ale takie trochę przerażające są. To chyba one wydają takie dźwięki. Dobra, siedzę w domu. Siedzę w domu. Siedzę w domu, przetapiam. To się już zrobiło. Tum, tum, tum.
Dobra, przetapiamy sztabki. Jeszcze kilku brakuje. Dobrze, że mam zbroję enchantowaną. To moje powód śmiertelności jest niski. Chciałam zobaczyć to, co tak wyje, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. A nie umiem tak... O, to. Są te pustynne, dziwne zombie, nie? One są takie trochę straszne. Króliczek sobie skacze, nie przejmuje się. Oni się w domkach pozamykali i słusznie. Wezmę z nich przykład. Te jego dźwięki. Są takie dziwne. Dobra, 37 mam. A to już przetopię te wszystkie, co mam. Jeszcze mam sporo czasu mi zostało. O, dobra. Zabieram mój węgiel. Nie ma tak dobrze. Pieca mu zostawię, ale jak chce węgiel, to niech sobie pozbiera. I zrobimy sztabki, znaczy bloki żelaza. Rzadko robię bloki żelaza. <laughs> Okej, są potrzebne 4. Jeszcze trochę dla mnie zostanie. I dynia. Dobra, tylko nie wiem, czy tam teraz wychodzić, robić tego golema. Się trochę boję. Jest ciemno. Dobra, zabieram mój stolik. Zrobimy go. W którym miejscu? Żeby on wiedział, że on do tej wioski należy. Aaaa! Idź. Dobrze, że mam ten miecz z takim efektem. Patrzcie, jaki najazd. Dobra. To sobie damy tu, to tu. O, panie! Panie zombiaku. Proszę się przesunąć. Tutaj z jakiegoś powodu kaktus się zepsuł. Ciekawe, czy on będzie ich atakował od razu. Okej. I dynia. Hi, cześć! Jaki słodki! A nie chcesz się zająć tamtymi zombiakami? O tu, tymi? Zobacz, nękają twoją wioskę. Nie przeszkadza ci to? Chyba mu to nie przeszkadza. Okej, moi drodzy. Na razie zrobimy sobie małą przerwę i wracam do was po reklamach. Okej, moi drodzy, wracam do was po przerwie. Tutaj chodzi golem. Coś... Chciałabym właśnie zobaczyć, jak on walczy. O, coś chyba zabił. Tam. Zobacz, tu są. Chciałabym go sprowokować, żeby...
<laughs> Machnie rękami, już nie ma. Chodź tutaj. Tutaj, tym się zajmij. Zobacz. Okej. <laughs> No. Nie mam łóżka, a... No tam masz. Zobacz, uderzył mnie. Nie przejmujesz się tym. <laughs> Fajny on jest. Ja rzadko robię sobie własne golemy. A co to jest? Hunger? Coś mnie zatruło. Chyba ten ząbek. No trudno, teraz będę tutaj wydzielać dziwne opary. Rzadko sobie robię własne golemy, ale on jest naprawdę uroczy. No trochę kręci się bez sensu. I ma taki inteligentny wyraz twarzy, ale słodki jest. Boję się trochę wracać do domu o tej porze, więc przetrwamy sobie tu noc. Może spróbuję z nim tak pochodzić. Co prawda wyzwanie już zaliczone, ale... O! Króliczek tu umarł. Spróbujmy z nim tak pochodzić i ponamawiać go, żeby poatakował różne rzeczy może. A! Nie mam co czekać na niego, bo ten pająk mnie zje. Gdzie jest mój golem? Znaczy wioskowy golem. Halo? Co ty robisz? Tu jest pełno potworów. Zrób coś z tym. Stary... Uuu. Chodzi tam w kółko. Dobra, jak on nie broni... O. Deszcz pada. Wolałabym, żeby nie padało. Jak pada, to potworki się nie palą. No, Endermana to ja się boję zabijać, <laughs> powiem wam szczerze. Pewnie kiedyś będzie jakieś wyzwanie z Endermanami, ale dzisiaj nie chciałabym ryzykować. Chciałabym jednak wrócić do domu i dać sobie przedmiot do ramki. Wymyśliłam już nawet jak... Patrzyłam na niego? Właśnie, bo on się tak na mnie gapi, to jest prowokujące. No nie kręć się tu! Muszę uważać, żeby go nie uderzyć, bo wtedy on uderzy mnie. A tego bym nie chciała. O, chyba powoli robi się dzień. No co? Żegnaj. No, patrzcie, jaki leń. Stworzyłam leniwego golema. <laughs> Nie umiem go zaprogramować dobrze. Wow, wow, wow. Jednak fajnie mieć enchantowaną zbroję. Mój pokój do enchantingu się przydał. Będę mieć przynajmniej różne itemki i doświadczenie właśnie, żeby sobie enchantować potem przedmioty. W ogóle znowu pada! Aha, na pustyni nie pada? <laughs> Spójrzcie. Tak dziwnie, nie? Bo tu pada, a tu nie pada. Okej. Jakieś oberwanie chmury nad tamtym miejscem. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale tu w ogóle znalazłam kiedyś loch.
Jak już tu jestem, to może wam pokażę. Przez przypadek w sumie. Tu jest spawner zombiaków. Są w skrzynkach różne rzeczy. Nie zabierałam ich, jest płyta. Ale na razie chyba nie będę ich zabierać. Może zrobimy kiedyś ekspiarkę? Chociaż wolałabym ekspiarkę z szkieletów. Zawsze chciałam mieć ekspiarkę ze szkieletów, a nigdy nie mogę znaleźć jakiegoś spawnera szkieletów właśnie gdzieś blisko siebie i to jest smutne. Dobra, w sumie robi się dzień, więc może już będę powoli wracać. Tylko chciałam się pożegnać z moim golemem, który kręci się bez sensu. O, o! Nie, on coś jest przywiązany do tego fragmentu piasku. <laughs> Nie wiem dlaczego, nie wiem, o co mu chodzi, ale okej. Dobra, zabiję im te zombiaki, bo mi ich żal i wracam. Jest tu ktoś jeszcze nieproszony gość jakiś? Nie? Mam nadzieję, że cieszycie się z nowego przyjaciela. A! <laughs> Wpadłam do tej dziury, wcale nie planowałam tego. Dobra, to wracamy do domu. Jest urocza trasa widokowa po drodze, także gdyby nie padało, spacer byłby całkiem przyjemny. O, tam jest creeper. Ale on jest daleko. Ominiemy go. Cześć. Nie mogę... Aha, z tym się nie da. Z tym zielonym. Ciekawa oferta, ale... No niestety nie mam żadnego pożądanego przedmiotu. Pa! No. <laughs> Tup, tup. Jak będę mieć nadmiar żelaza taki naprawdę, to zrobię jeszcze jednego. Może drugi będzie mądrzejszy. <laughs> Ale przynajmniej tu nie pada. Słyszę nietoperki. Idziemy sobie do domu. Cieszę się, że pustynię mam tak blisko. Fajnie by było jeszcze kiedyś dżunglę znaleźć, ale... Jak w tych miejscach, w których się przechadzałam, to nigdy nie widziałam, więc obawiam się, że jest gdzieś daleko. Ale może pewnego dnia czekają mnie ciasteczka. Będę mieć kakao i będę mogła je zrobić. Ta pustynia jest urocza, bo tu żyje bardzo dużo króliczków. One się tak wtapiają w ten kolor piasku. To jest takie fajne. Uuu. To jest chyba góra, z której... Ojej. Ojej, co ty robisz? Czemu on spada? W sumie mogłabym mieć króliczki gdzieś bliżej siebie, na razie nie mam. Nigdy nie hodowałam króliczków na jedzenie. Pewnie dlatego.
W sumie w żadnym moim świecie nie mam jakiejś takich złapanych króliczków w zagrodzie. Na jednym miałam taki pokój, w którym po prostu miałam taką jakby klatkę z króliczkami, ale nie po to, żeby jeść, tylko tak bardziej, wiecie, jak oceloty czy wilki, bardziej tak <laughs> jako zwierzątka do towarzystwa. No, tylko że one są trochę mniej oswojone, wiecie, boją się i tak uciekają <laughs> przede mną. Nie da się niestety oswoić ich tak jak, nie wiem, właśnie psy czy oceloty. No właśnie, jakbym znalazła dżunglę, to miałabym też ocelota. Ale leje, no. Już mam ochotę wziąć tę tarczę <laughs> i tak sobie nad głową trzymać. A wtedy by było ciężko iść, także... O, tu w ogóle gdzieś była ta tajemnicza dziura, w której kiedyś lapis znalazłam tam wcześniej. Akurat mi się przypomniało. No cóż, spacer po deszczu. Grzyby rosną. Może zrobię zupę z tej okazji. <laughs> Zupy też rzadko jadam w Minecrafcie. Okej. Jesteśmy już prawie przy domu. No ale leje. Jakby była burza, to chyba można byłoby iść spać nawet w środku dnia. Jak jest deszcz, to chyba się nie da, mi się wydaje. Zjem coś sobie. Tutaj możecie zobaczyć, mam sporo zwierzaków. O, porozmnażałam je. I możemy podejść bliżej owiec, bo teraz mamy czas. <gasps> A czemu ty uciekłaś? Jak ona uciekła? I ta, przecież one były wszystkie pozamykane. Nie, ta nie uciekła, ale ta tak. No nie, limonkowa owco, co ty robisz? Będę musiała ją potem zagonić do zagrody. Tak, świnki są. Cieszcie się, że macie daszki, przynajmniej nie mokniecie. I moje uprawy, jakże rozwinięte. Tak, i lamy, one się gdzieś tutaj porozchodziły. Widzicie? Są w różnych dziwnych miejscach. Dobra. Czas na... Uff, tu przynajmniej nie pada. Czas na ramkę! Jej! Okej, czas na ramkę. Mamy hashtag 9 żelazny strażnik i chciałabym tutaj dać dynię, no bo to jest tak jakby głowa golema. No w sumie jest to też głowa bałwana, ale w tym wypadku będzie symbolizowało golema. Tu, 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 tu! Jej, cieszę się, że to nie jest dirt wstydu. W końcu coś ładnego. I fajnie wygląda ta dynka w ramce. O, przestało padać. Fajnie, wiecie co? Jak tak myślę o dyniach, w sumie tutaj mam dynię? Nie. Muszę iść do piwnicy, w ogóle pozbędziemy się tych rzeczy. Tematycznie może. Tutaj jest coś do odłożenia? Nie. Tutaj też nie. Już nie pamiętam. O, weźmiemy te dynie. No, jedną zostawię. Kaktusy. Jakieś dziwne rzeczy pozbierałam po drodze, bijąc te potworki. A to mięso tu nie. Skóra królika. Nie miałam chyba wcześniej żadnej. To, to. I tutaj...
Tutaj piasek dam. To mogę sobie upiec. Tak idąc <laughs> do domu się właśnie rozmarzyłam, wam powiem. I pomyślałam, że zrobię sobie ciastka dyniowe. Tylko jak to było? Tak myślałam o tych... Tak? Nie. Tak? Tak, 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 tak. Czekajcie, jak się robiło ciastka dyniowe? Muszę sobie przypomnieć. Dobra, już <laughs> wiem. To było inaczej. Tak się robi ciastka te... Właśnie te kakaowe, o których sobie marzyłam. Ja w ogóle zapomniałam wcześniej, że z dyni można robić jedzenie, bo to doszło dosyć późno, biorąc pod uwagę od kiedy ja gram. Jej, są dyniowe ciastka. Niestety nie jestem głodna i nie mogę zjeść, ale mam do działu w lodówce, to jest taki dział, wiecie, właśnie z wypiekami. <laughs> Tutaj będzie pasowało idealnie. Fajnie to wygląda. O. Dokładnie. Także mam nowy rodzaj jedzenia. W ogóle tego mięsa się pozbędę. Królik do pieca. O. Jakieś strzały jeszcze zdobyłam. Dobra. <laughs> Także rozwijam się, widzicie, również kulinarnie. A nie, bo chciałam, wiem co chciałam wziąć. Dawno nie widziałam moich lam. One się strasznie porozłaziły. Pomyślałam, że mogłabym jeszcze ich poszukać. Co wy na takie wycieczki się wybieracie? Beze mnie. Gdzie jest lama alfa? Ta, przez którą miałam kłopoty. Widział ją ktoś? No, nie mów tak do mnie, tylko powiedz, gdzie jest. Dobra, weźmiemy ciebie i będziemy szukać. Czasami muszę je złapać i ten właśnie się tutaj przejść, żeby one były bliżej domu. Nie chcę ich jakoś tak, wiecie, nigdzie zamykać i robić im takiej zagrody. Lubię, jak one sobie tak tutaj same chodzą, ale gdzieś mi się <laughs> pogubiły. No chodź. Chodź, poszukamy twoich przyjaciółek. Sióstr, czy nie wiem, jakie tam macie relacje. Tutaj gdzieś, o! Słyszałam cię tutaj. Idź tam na koniec. O, i tu jeszcze jest jedna bez tego. Dobrze, to ją zostawię. Taka półdzika. <laughs> Dobra, moi drodzy, będziemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnych, w których będę starała się podołać kolejnym wyzwaniom. Do zobaczenia! Pa, pa!